Dzień dobry wszystkim, tak jak prosiliście, tak jak chcieliście, wlatuje drugi odcineczek Sąsiadów z piekła rodem. Więc co ja mogę więcej powiedzieć? Tyle komentarzy, znaczy tyle, troszeczkę komentarzy i trochę osób was prosiło, żebym e, tych sąsiadów no, nagrał. Że e, no, druga część. No dobra, witam was już w drugim odcinku. W poprzednim odcinku przeszliśmy sobie wprowadzenie i troszkę sezonu pierwszego. Dzisiaj dokończymy kolejne odcineczki, więc mam nadzieję, że będziecie się bawić jak zwykle, tak jak w ostatnim odcinku zajebiście, więc jedziemy e, z koksem. Także dlatego znowu się pobawimy w szczwanego lisa i, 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 i jedziemy. Dobra, tutaj chyba wygląda na to, że będzie też łazić, teraz będzie łazić po wszystkich, nie, z wyjątkiem pokoju telewizyjnego, będzie łaził na pewno do łazienki, bo będzie się mył. W końcu. No wiecie, jest teraz ponoszy, panuje wirus, no co trzeba się o, o siebie zadbać, pamiętajcie, dbajcie o siebie. Więc lecimy, lecimy, no dobra. Tymczasem nie tort, a placek. Spokojnie, z tym plackiem też coś, też coś się stanie. Spokojnie. <laughs> No dobra, ja dalej czasu zapomniałem włączyć, dobra, trudno. No dobra, to niech zaczniemy, zaczniemy może od tego. Mamy pięć minut na to, żeby cokolwiek mu to zrobić. Dobra. No to tymczasem go poczęstujemy pianką, zupełnie nowoczesną pianką. Takiej pianki nigdzie w sklepie, znaczy w sklepie dostaniecie, ale nigdy raczej e, nie zjecie. Sąsiad zje z chęcią. Już normalnie idzie, już się nie może doczekać. Dobra, w sumie możemy jeszcze na koniec mu podłożyć to mydło. Dobra, i znikaj Woody stąd. Dobra, najpierw jeszcze tutaj pozostawimy taką pułapkę, bo oczywiście jak na naszą zabawę przystało, no, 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 no właśnie. Zresztą nie, w sumie, mo- dobra, mogłem mydło w sumie tutaj wpierdzielić, bo byłoby więcej rage'a. No ale trudno. No dobra, wyglebał się. A nie, jednak będzie okej, dobra. Jak zwykle, ech, jak zwykle się mylę tutaj. Dobra, i klej do tego czegoś. Do płynu po goleniu, dobra. Idziemy sobie już na górę, nie musimy się chować w szafie. Chociaż mówi się, że najlepiej, żeby się chować w szafie, ale tego nie zrobię. No dobra, nasz sąsiad już dostał no, rage'a numer jeden. Zaraz będzie <laughs> rage numer dwa, trzy i cztery. No, nie mogę się doczekać. <laughs> No dobra, to życzymy smacznego. Zajebista też bym w***ał.
No dobra. To teraz to jak zwykle gwóźdź programu ostatniego odcinka i jeszcze dzisiejszego. Ten żaden tego. Co, ale co za gałgan, nie? W ogóle nawet nie zauważy mydła leżącego na podłodze, tylko się wypierdzieli jak zwykle. No dobra. Hmm, hmm. Sąsiad było nie srać tyle po ostatniej imprezie. <laughs> No dobra. No i chyba ostatnie już. Tak, jeszcze dwie pułapki, czyli te dwie ostatnie. No dobra, panie sąsiedzie, zanim panu rejs zniknie, to, to przydałoby się, żeby panu się coś stało. E, teraz macie tutaj tripa, tipa, przepraszam, jak e, zrobić, żeby sobie rozciągnąć twarz. Brakuje wam zarostu? Proszę bardzo, <laughs> możecie zrobić i tak. <laughs> No dobra. To i pierwszy odcinek mamy ze sobą i znowu dziewięćdziesiąt siedem procent. Trudno, niech sobie tak będzie. Strzał wielkiego. To jest pierwszy odcinek, gdzie będzie sąsiad łaził wszędzie, więc trzeba będzie przed nim uciekać. Praktycznie. Dzisiaj będzie sobie grał niczym Fryderyk Chopin. Chociaż Chopin to raczej lepiej od niego robi. Znaczy, dobra, nie będzie wszędzie łaził, będzie, nie będzie włazić do łazienki. Więc mamy jedno pomieszczenie. Dobra, tu sąsiad idzie wykopać piłkę dzieciakom, które mu tam wrzuciły do kuchni. Następna piłka raczej nie będzie już taka <laughs> fajna. No dobra. Jeszcze trzeba mu ukraść telefon. No dobra. Myślę, że mu mydło tutaj podstawimy. Dobra. E, pff, za późno. Ech, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Spróbuj ponownie. To nie jest tak, jak chciałem to zrobić. O nie, bateria mi się kończy, co jest? O kurde, trochę lipa. Będziemy robić tutaj, tutaj. Dobra, no i tak sobie no... E, sąsiad, no nie pogra już. <laughs> Ewidentnie. Dobra. To będzie dłuższy, teraz będzie dłuższy czas, żeby tutaj cokolwiek zrobić. E, o kurde. Dobra. Dobra, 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 dobra. Lecimy szybko. Teraz serek do kwiatków, bo jakby nie inaczej teraz będzie pachnieć lepiej. Pachnie, no, pachnieć będzie lepiej. Dobra, jeszcze się przejdzie po mydle. Za gałgan. Dobra, i mamy wszystkie pułapki, jeszcze tylko trzeba telefonem zadzwonić.
Dobra, tu mamy rage. Mamy już pierwszy rage. Teraz będzie rage numer dwa. No ja się zdziwi. <laughs> Jezu, co za de... No. Dobra, jeszcze zadzwonimy sobie do niego. A co by... A co? Co? Czasami warto z nim... O nie! Ech. Myślałem, że on wywali tą piłkę. No trudno. Dobra, tak też niech będzie, bo się będzie dłuższy odcinek. No dobra, niech nie odbierał się wkurzył oczywiście. No dobra, niech, niech oddaje tą piłkę już w cholerę i idziemy dalej. Oddawaj tą piłkę i no. Dobra. <laughs> Idzie, idzie. Mhm, mhm. Dobra. Już myślałem, że znowu ją kopnie. <laughs> Dobra, już rzucił oczywiście gdzieś konto na głowę. Cokolwiek by to nie brzmiało. Dobra, niech se idzie tutaj. Sobie, znaczy się. Dobra. <gasps> Gałgan, Jezu. Naprawdę. Dobra, zaraz już ostatnie pułapki. I lecimy dalej. Dobra. No, do obsranego kibla sobie narzygał, no i fajnie. No i cały odcineczek z głowy. Znowu dziewięćdziesiąt siedem procent, no trudno. Czekajcie, muszę zobaczyć, czy... No i musieliśmy zrobić cięcie, bo się kamera oczywiście rozładowała, bo oczywiście ZifoxTheFox jest taki mądry i nie naładował jej. Także lecimy z odcinkiem ostatnim, czas na kąpiel. Wykąpiemy naszego brudnego sąsiada, jakkolwiek to brzmi. Dobra. Przy okazji trochę pomyślałem nad nim, jak to, to zrobić, bo to jest jeden z tych już troszeczkę nieco skomplikowanych odcinków. Tak jak mówiłem, znaczy, albo i nie mówiłem, wyłączyłem czas, bo e, no, lipa może być generalnie <laughs> z czasem tutaj. Więc lecimy. Dobra, nasz sąsiadinio niech sobie robi ten budyń. E, ten też będzie smaczny, oczywiście go nie wiem, czego zje, już w sumie nie pamiętam. Nie będę spoilerował przy okazji. Dobra. Przede wszystkim, bo musi tutaj e, pójść. Musimy tak to zrobić, żeby on tutaj... Hmm. Gdybym może tak faktycznie zacząć od kuchni. Dobra, najpierw zbierzmy wszystkie rzeczy najlepiej, bo już wcześniej próbowałem i mi nie szło trochę. Też trochę niepamięć. <laughs> Taka mała. Dobra, przede wszystkim to może... Dobra, to może najlepiej faktycznie zacznijmy od kuchni. Dobra, niech idzie do tej kuchni tutaj.
A może niech to zrobi dopiero jak się jak zacznie się kąpać, czyli jeszcze, jeszcze jeden i drugi raz będzie musiał się tak... Znaczy raz będzie musieli troszeczkę poczekać. Więc ewentualnie tu będzie trochę cięcie. A, bo teraz się wykąpie i wywali tą wodę, wyłączy, więc... Więc malutkie cięcie. Dobra, mieliśmy malutką przerwę, teraz lecimy dalej. I widzę, że bateria mi się pomału rozładowuje znowu. Przepraszam, tutaj... Tutaj Woody ma rację. Dobra. Odtąd odpalać sobie tą łazienkę, dobra. I pierwsze pułapki już zastawione na sąsiada. Więc lecimy dalej. Trochę to go przetrzyma. Dobra. Teraz tak. I jeszcze tu do wanny. Dobra, no i fajnie. Dobra, zobaczmy znów powoloną mikrofalówkę jak zwykle. Dobra, i idziemy teraz mu tutaj oporządzić. To będzie ostatnia część. W sumie nawet nie trzeba będzie się chować przed nim, tak szczerze mówiąc. Dobra, genialnie. Jesteśmy cudotwórcami. Jakkolwiek można to nazwać. Dobra. No to Rage niestety zniknie. A nie, nie zniknie, no i fajnie. Znów się wkurzył, bo teraz ma budyń z pianką mydlaną. Ze swojej kąpieli oczywiście. Fuj. Dobra, no i lecimy dalej. Dobra, my już się tutaj schowamy, to będzie w sumie ostatnia rzecz. Tutaj trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra, wszystko ładnie policzone, nie sztynks. Mam nadzieję, że mi kamera nie pada. Ech, minuta jeszcze, minuta, sąsiad. Szybko, szybko. Mi kamera padnie. <laughs> Musiałem ją szybko podładować, żeby to nagrać. Dobra. No, mały rage też może sobie być. No dobra. Dawaj, sąsiad. Popatrzymy sobie, jak teraz będziesz miał przemiany. No dobra. No i tutaj mnie ucięło, bo znowu się rozładowała kamera. Także no, jak widzicie, no... Przemiany. Przemiany, jeszcze raz przemiany. Nasz Woody jest tutaj. No dobra. No i nasze ostatnie pułapki. Dawaj, sąsiad. Jezu, abym zepsuł ten odcinek. Dobra, na szczęście nic się takiego nie stało. No i po albumie rodzinnym <laughs> generalnie. Także no, no już sobie nie poogląda zdjęć. No dobra. A, chyba że naprawi. <laughs> Jak zwykle. No i ostatnia.
Oczywiście sobie poglądamy, że jak sobie pięknie e, żyga. No i to rage numer siedem, szanowni państwo. No i znowu dziewięćdziesiąt siedem procent oglądalności. No i to na dzisiejszy odcinek było fenomenalnie. E, cały sezon cieszył się ogromną popularnością. Okrzyknięto cię gwiazdą telewizji, a widzowie przyznali ci nagrodę Złotego Sąsiada. Dziękujemy. No dobra, sezon drugi będzie już w następnym odcinku, więc trzymajcie się. Mam nadzieję, że wam się drugi odcinek też podobał. Więc U W, U W, jeżeli wam się podobał. <laughs> Więc do zobaczenia i bye!